Witam Państwa w serii z cyklu Projektanta Placów Zabaw firmy Muller Jelcz Laskowice. W tej prezentacji przedstawię interfejs. Nowa tworzy nowy projekt. Zapisz zapisuje projekt. Rysuj podłoże rysuje i edytuje podłoże pod plac zabaw. Opis panelu rysowania jest dostępny w innym filmie. Zoom przybliża i oddala widok. Strefa bezpieczeństwa pozwala na uwidocznienie strefy bezpieczeństwa. I D służy do włączenia wyświetlania numerów katalogowych obiektów. Centruj do sceny wyśrodkowuje widok do wszystkich elementów na scenie. Centruj do obiektu wyśrodkowuje widok do wybranych elementów na scenie. Duży obraz zwiększa obszar roboczy projektanta placów zabaw. Pełny ekran ustawia obraz projektanta na cały ekran. Print screen zapisuje widok z projektanta do obrazu z możliwością wyboru trzech kolorów tła oraz trzech wielkości. Wyślij zapytanie wyświetla formularz kontaktowy, w którym po wypełnieniu przesyłany jest załadowany zestaw do wyceny. Panel z przyciskami można ukryć, klikając na małą strzałkę. Pora dnia pozwala na zmianę pozycji słońca na nieboskłonie. dwa D zmienia widok na widok z góry. trzy D zmienia widok na widok perspektywiczny. Spacer pozwala na spacer po utworzonym placu. I wyświetla panel informacyjny.